Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Paulina Komar i zapraszam dziś na podróż na egipskie Pola Trzcin. Pola Trzcin, zwane również Polami Jaru, to egipskie zaświaty, kraina zamieszkiwana przez bóstwa oraz dusze zmarłych. W wyobrażeniach Egipcjan był to otoczony wodą teren pokryty polami uprawnymi, który w zasadzie niewiele różnił się od świata żywych. Każdy zmarły musiał na tych polach pracować, chyba że zapewnił sobie zastępców, którzy wykonywali pracę za niego. Mógł wtedy odpoczywać, a plony gwarantowały mu szczęśliwy żywot wieczny w krainie zamieszkiwanej przez liczne bóstwa. Władcą tej krainy był Ozyrys, bóg przedstawiany zazwyczaj z atrybutami władzy faraona. Na głowie miał koronę Atef, a w dłoniach berło Heka symbolizujące władzę oraz bicz Nehech symbolizujący wieczność. Nosił też sztuczną brodę, która w Egipcie była symbolem władzy. Ciało Ozyrysa owinięte jest bandażami, tak jak ciało mumii. Starożytni Egipcjanie wierzyli bowiem, że Ozyrys był pierwszym faraonem, który został zabity przez swojego brata Seta, który zazdrościł mu władzy. Według jednej z wersji mitu ciało Ozyrysa zostało przez Seta zniszczone, pocięte na kilkanaście fragmentów i rozrzucone po całym Egipcie lub wrzucone do Nilu. Izyda, żona Ozyrysa, zawiadomiona o śmierci męża, rozpoczęła poszukiwania jego ciała, a następnie przy pomocy Anubisa złożyła je, czyniąc w ten sposób pierwszą mumię. Izydę w mitologii egipskiej traktowano jako boginię płodności i opiekunkę rodzin i bardzo często przedstawiano ją w ludzkiej postaci, nie posiadającej żadnego symbolu zwierzęcego. Na jej głowie znajduje się często tron lub, jak w przypadku utożsamienia Izydy z inną boginią o imieniu Hathor, rogi krowy z dyskiem słonecznym. W większości mitów Izydę uważano za matkę Horusa, więc często widzimy ją z dzieckiem na rękach. Wielu badaczy uważa, że wyobrażenie Izydy z małym Horusem wywarło wpływ na stworzenie w ikonografii chrześcijańskiej obrazu Matki Boskiej z Dzieciątkiem. Ozyrys, Izyda i Horus należeli do naczelnej triady bóstw Egiptu. Horusa, syna Ozyrysa i Izydy, przedstawiano pod postacią sokoła, drapieżnego ptaka szybującego wysoko w przestworzach lub jako człowieka z głową tego ptaka. Horus Sokół ma na głowie podwójną koronę Górnego i Dolnego Egiptu na znak panowania nad ziemią kraju faraonów. Horus był jednym z najstarszych i najważniejszych bogów panteonu egipskiego. Uznawano go za pana nieba i światła oraz patrona władzy faraonów, których uważano we wczesnym okresie za manifestację tego bóstwa. Jako syn Ozyrysa i Izydy, Horus był również ukazywany jako młody chłopiec z charakterystyczną fryzurą, lokiem włosów po prawej stronie głowy. Anubisa, który pomógł Izydzie zmumifikować ciało zmarłego Ozyrysa, łączono z mumifikacją i ochroną zmarłych w ich podróży do zaświatów. Zwykle przedstawiano go jako człowieka o głowie szakala lub w postaci czarnego zwierzęcia, psa bądź szakala z przewiązaną szyją. Szakal jako padlinożerca był zazwyczaj kojarzony z cmentarzami, jednak charakterystyczna czerń, w jakiej przedstawiano to bóstwo, miała niewiele wspólnego z kolorem sierści tego zwierzęcia. Była to bowiem barwa rozkładającego się ciała i czarnej, żyznej ziemi Doliny Nilu. Symbolizowała odrodzenie. Anubis często był przedstawiany jako towarzysz mumii zmarłego, którym miał się opiekować. Co ciekawe, osoby zajmujące się przygotowaniem mumii nosiły maskę tego bóstwa.
Na jednej z muzealnych rzeźb Anubis przedstawiony został w formie ludzko-zwierzęcej, z głową psa, tułowiem człowieka i wężowym ogonem zamiast nóg. Figura ta pochodzi z okresu grecko-rzymskiego, a zatem misternie ułożone sploty wężowego ogona są zapewne nawiązaniem do Agatodaimona, greckiego chtonicznego bóstwa, dobrego ducha, przedstawianego pod postacią węża. Kult Anubisa jako patrona zmarłych, sięgający początków państwa egipskiego, był równie szeroko rozpowszechniony w epoce ptolemejsko-rzymskiej. Napływający do Egiptu Grecy i Rzymianie, zetknąwszy się z lokalnymi bóstwami, interpretowali je zgodnie z własną religią. Proces ten prowadził do wytworzenia się egipsko-greckiej synkretycznej ikonografii religijnej, której doskonałym przykładem jest właśnie ta postać figury Anubisa. Odpowiednie przygotowanie ciała i zabezpieczenie go przed rozkładem było bardzo ważnym elementem rytuału pogrzebowego w starożytnym Egipcie. Wierzono bowiem, że ziemska powłoka jest niezbędna, aby dusza mogła żyć w zaświatach. Aby zabezpieczyć ciało przed rozkładem, należało je najpierw umyć, a następnie naciąć brzuch w dolnej części z lewej strony, aby wyjąć narządy wewnętrzne, oprócz serca, to bowiem w sercu miała mieścić się ludzka dusza. Jamę brzuszną należało przepłukać winem palmowym. Przez lewą dziurkę od nosa wkładano zakrzywiony pręt, który pomagał w usunięciu mózgu. Ciało pozbawiano wody, susząc je w soli przez około siedemdziesiąt dni. Po tym czasie jamę brzuszną wypełniano piaskiem, trocinami, skrawkami materiału i tym podobnym, a następnie balsamowano różnego rodzaju olejami i owijano bandażami. Dla pewności można je było także skleić smołą ziemną lub żywicą. Tak przygotowaną mumię należało umieścić w sarkofagu, a potem w grobowcu. Często mumię umieszczano najpierw w kartonażu wykonanym z kilku warstw płótna lub papirusu nasączonych gipsem, a dopiero później w sarkofagu. Oba elementy, zarówno sarkofag, jak i kartonaż, dekorowano przedstawieniami bogów i formułami ofiarnymi. Wytwarzano dwa rodzaje sarkofagów: skrzyniowe lub antropoidalne, czyli naśladujące kształt człowieka. Zarówno sarkofagi, jak i kartonaże były bogato zdobione. W niektórych okresach mumia zaopatrzona była w kilka sarkofagów, jeden włożony w drugi, jak na przykład w przypadku mumii Tutenchamona. Za to mogła obywać się bez kartonażu. Czasami kartonażową maskę nakładano tylko na twarz mumii. Wnętrzności wyjęte z ciała podczas mumifikacji umieszczano w specjalnych naczyniach zwanych urnami kanopskimi lub kanopami. Nazwa pochodzi od greckiej nazwy starożytnego egipskiego miasta Kanopos, które znajdowało się w delcie Nilu w okolicach dzisiejszej Aleksandrii, w którym znaleziono te naczynia po raz pierwszy. Zwykle wykonane były z alabastru lub gliny, ale spotyka się również naczynia drewniane, kamienne i fajansowe. Zawsze występowały w liczbie czterech. Gliniane kanopy znane są już od okresu Starego Państwa. Początkowo zamykane były płaskimi pokrywami, a na początku Nowego Państwa pokrywy te wyobrażały głowy zmarłej osoby, lub głowy synów Horusa w postaci ludzkiej lub w epoce późnej zaczęto je przyozdabiać z głowami synów Horusa w postaci zwierzęcej. Ci synowie to Imset z głową ludzką, w tej urnie trzymano wątrobę, Hapi z głową pawiana, w tej urnie trzymano płuca, Kebechsenów miał głowę sokoła i w urnie z tego typu przedstawieniem trzymano jelita i ostatni to Duamutef z głową szakala, w tej urnie umieszczano żołądek. Tylko w momencie, gdy wykonano mumię, dusza ludzka mogła mieć szansę na bezpieczne, wieczne życie w zaświatach. Według Egipcjan człowiek miał pięć dusz lub aspektów duszy, a jedną z nich było Ba, które przedstawiano pod postacią małego ptaka z ludzką głową. Po śmierci człowieka Ba mogła żyć dalej w krainie umarłych, o ile zachowane zostało jej ciało, oraz o ile osoba zmarła nie prowadziła takiego życia, które stałoby się podstawą do potępienia jej przez Ozyrysa, a co za tym idzie unicestwienia duszy. Ba było tym fragmentem duszy, który pozostawał przy życiu po śmierci człowieka, a przyjmując postać ptaka z ludzką głową, mogło przemieszczać się swobodnie pomiędzy grobem a światem żywych. O zachodzie słońca musiało jednak wracać na pola Jaru. Prezentowana tutaj figurka Ba ma pięknie zachowaną polichromię oraz niezwykle starannie wykonane detale twarzy, a także odtworzony układ piór na skrzydłach. Jej twarz pokryto zielonym barwnikiem, który symbolizował odrodzenie. Wzdłuż policzków namalowano paski, które prawdopodobnie miały podtrzymywać sztuczną brodę. Perukę wieńczy dysk słoneczny. Na podstawie figurki umieszczono krótki tekst pismem hieroglificznym. Tego typu figurki pojawiły się w okresie Nowego Państwa, a najbardziej popularne stały się w okresie późnym, czyli w pierwszym tysiącleciu przed naszą erą. Inne drobne figurki, wykonane najczęściej z fajansu, drewna lub ceramiki, zwane uszebti, pojawiają się w wyposażeniu grobowym w czasach średniego państwa. Ich zadaniem było przejęcie obowiązków właściciela grobu w przypadku, gdyby został wezwany do ich wykonania. Obowiązki te związane były ściśle z pracami na polach Ozyrysa. Polegały głównie na nawadnianiu i uprawie pól, odpowiednim utrzymaniu kanałów irygacyjnych, przenoszeniem piasku ze wschodu na zachód. Ich rolę podkreślają posiadane przez te figurki narzędzia, motyki, kilofy, kosze oraz umieszczany na figurkach tekst w inskrypcjach hieroglificznych. Początkowo statuetki te miały reprezentować samego zmarłego, z upływem jednak czasu uszebti uległy pewnego rodzaju zmianom i pod koniec Nowego Państwa zaczęły być traktowane jako niewolnicy właściciela grobu, wykonujący za niego niezbędne prace. Ilość umieszczanych wówczas w grobie uszebti znacząco wzrosła, a one same stały się przedmiotem masowej produkcji. Domem dla duszy był grobowiec. Początkowo mastaba, później piramida, a w okresie Nowego Państwa grób kuty w skale, jakich wiele okryto w słynnej Dolinie Królów. Mastaby miały kształt niskiego prostopadłościanu o nachylonych bokach. Składały się z części naziemnej, mieszczącej kaplicę ze stołem ofiarnym oraz podziemnej z komorą grobową. Wmurowywano w nie tak zwane ślepe wrota, najczęściej w nisze we wschodniej ścianie naziemnej części grobowca. Ślepe wrota stanowiły dla Egipcjan symboliczne przejście pozwalające duszy zmarłego dostać się w zaświaty. Ślepe wrota z mastaby wezyra Iziego to Większy jeden z najcenniejszych zabytków w Galerii Sztuki Starożytnej. Pochodzi on z drugiej połowy dwudziestego czwartego wieku przed naszą erą. Mastaba Iziego została odkryta w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku przez francuską misję archeologiczną w Edfu. Wtedy ślepe wrota zabrano do muzeum w Luwrze. Jednak ponownie części ślepych wrót odkopano w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, czego dokonała polsko-francuska misja pod kierownictwem profesora Michałowskiego, stąd ślepe wrota znajdujące się w kolekcji Muzeum Narodowego w Warszawie. Ślepe wrota z mastaby Iziego składają się z trzech części. Są to ściany z wyobrażeniem drzwi oraz dwie flankujące je płyty, tworzące boczne ściany niszy, w której osadzone były wrota. Nad wrotami znajdowała się stela z wizerunkiem i imieniem zmarłego, a przed nimi kamienny stół do składania ofiar. Charakterystycznym elementem dekoracji ślepych wrót są tak zwane oczy Horusa. Prawe oko symbolizowało słońce, a lewe księżyc. Oczy miały chronić zmarłego przed złymi mocami i umożliwić obserwowanie świata zewnętrznego. Oko Horusa, zwane Udżat, w staroegipskiej symbolice oznaczało boską opiekę i władzę królewską. Według mitu w walce o sukcesję między Setem a synem zabitego Ozyrysa Horusem, ten ostatni stracił oko, a Set pociął je na sześćdziesiąt cztery części. Bóg Tot uzdrowił to oko, a Horus złożył je jako ofiarę ojcu. Oko Horusa, nazywane Udżat, czyli zdrowe, stało się potężnym amuletem, odwracającym wszelkie zło na tym i na tamtym świecie. Przedstawiane było jako ludzkie oko, ale z elementami wskazującymi na pochodzenie od sokoła, zwierzę charakterystyczne dla boga Horusa. Amulety w kształcie oka Horusa przybierały rozmaite formy. Czasem dodawano na nich inne symbole, a czasem symbol ten przedstawiano na podobiznach Izydy bądź powiązanych z nią bóstw. Udżat miał chronić faraona w życiu pozagrobowym i odpędzać od niego wszelkie złe moce. Co ciekawe, egipscy, ale też bliskowschodni żeglarze czasami malowali je na burtach lub dziobie okrętu, co miało zapewnić boską ochronę podczas podróży. Warto wspomnieć, że mumifikowano nie tylko ciała ludzi, ale również zwierząt. Dotyczyło to zarówno domowych pupili, takich jak małpki czy kotki, które jako ulubieńcy zmarłego miały mu towarzyszyć w zaświatach, jak i innych zwierząt, których mumie były często wotami, czyli prezentami dla bóstw. Mumifikowano ibisy, krokodyle, węże, koty, a nawet ryby i jaja ptasie. Mumie zwierząt również były umieszczane w sarkofagu oraz, jak w przypadku mumii barana, pokryte dekoracyjnym kartonażem składającym się ze złoconej maski, pokrywającej pysk i część głowy, uchwytem służącym do przymocowania korony oraz nakrycia ciała w złoto-czarne pasy, które chroniło grzbiet i boki zwierzęcia. Zabalsamowane ciało barana owinięte jest również w całun, pod którym widoczne są zwoje bandaży. Pod postacią barana uosabiającego płodność czczony był przede wszystkim bóg Chnum. Było to bóstwo bardzo stare, znane od czasów piątej dynastii i łączone z bogiem słońca Re. W mitach kosmogonicznych odgrywał rolę stwórcy, który z mułu na kole garncarskim uformował człowieka i wszystkie stworzenia. Był opiekunem źródeł Nilu oraz jego corocznych wylewów. Na wyspie Elefantyna, obok świątyni Chnuma, znajdował się najważniejszy nilometr służący do obserwacji przyboru wód.
Jednak z postacią barana związany był również Amon, którego czasami przedstawiano z głową tego zwierzęcia. Amon od czasów średniego państwa pełnił rolę uniwersalnego boga stwórcy, który stał się bliski bogu słońca Re, czczony był jako król bogów i władca imperium. W Tebach, które w ówczesnym czasie były stolicą Egiptu, wzniesiona została ogromna świątynia poświęcona połączonemu bóstwu Amonowi Re, rozbudowana przez pokolenia kolejnych władców. Dzisiaj pozostałości tego kompleksu świątynnego w Karnaku należą do głównych atrakcji turystycznych dla przyjeżdżających do Egiptu. Amon najczęściej przedstawiany jest w swym charakterystycznym nakryciu głowy, wysokim kasku z dwoma sokolimi piórami i osadzonym między nimi dyskiem słonecznym. Twarz zazwyczaj ozdobiona jest ceremonialną sztuczną brodą, a biodra opina plisowana przepaska, podobna do stroju faraona. Na jednym z przedstawień tego bóstwa widzimy, że prawa jego ręka jest opuszczona, a w lewej, zgiętej dłoni najprawdopodobniej znajdowało się kiedyś berło, symbol jego boskiej władzy nad światem. Zanim rozwinął się kult Amona, najważniejszym egipskim bogiem był Ra, zwany również Re, bóg słońca, stwórca świata i pan ładu we wszechświecie. Jego imię występuje w wielu imionach egipskich, na przykład jednego z najsłynniejszych faraonów, Ramzesa. Imię Ramzes oznacza zrodził go Ra. Bóstwo to przedstawiano z dyskiem słonecznym i z głową sokoła bądź jastrzębia. W okresie Starego Państwa Ra uważano za najważniejszego z bogów i władcę ludzi. Jego symbolem był obelisk. Według wierzeń w dzień poruszał się on po niebie łodzią, a w nocy schodził do zaświatów. To na tę łódź czy też barkę Re powinna wsiąść dusza zmarłego, aby wraz z zachodzącym słońcem wpłynąć na pola trzcin. Córką Ra była bogini Sachmet, której imię znaczy potężna lub mocarna. Była ona boginią wojny, zemsty i chorób, a jej kapłani tworzyli specjalne zrzeszenia uzdrowicieli, którzy za pomocą magii walczyli z chorobami. Przedstawiano ją pod postacią siedzącej na tronie kobiety z głową lwicy, w niektórych przypadkach ozdobioną peruką zwieńczoną dyskiem słonecznym z ureuszem. Zwierzęcy aspekt wizerunku eksponuje tutaj nadludzką moc i wojowniczy charakter bogini. Rzeźba ta reprezentuje typ oficjalnego posągu świątynnego, a umieszczony na niej kartusz informuje, że wykonano ją na polecenie króla Amenhotepa trzeciego. Władca ten ufundował jeszcze kilkaset analogicznych wizerunków lwiogłowej bogini, patronki władzy królewskiej, czczonej w Tebach pod jedną postacią wraz z boginią Mut, małżonką Amona. Boginię Sachmet utożsamiano czy mylono często z boginią Bastet. Na steli, na której przedstawiony jest klęczący mężczyzna adorujący parę bóstw, widzimy właśnie boginię z głową kota lub lwa oraz pośrodku boga Ptaha, przedstawionego w charakterystycznej, podobnej do mumii postaci z ciasno przylegającą czapeczką na głowie. Ma on prostą, królewską sztuczną brodę i berła dżet oraz was w dłoniach. Stojąca za nim kotogłowa bogini stoi w długiej, wąskiej szacie z podniesioną w geście protekcji ręką. Jako że Sachmet była małżonką Ptaha, to na ogół ją przedstawiano z tym bóstwem. I Ptaha, i Sachmet czczono w Memfis, skąd najprawdopodobniej pochodzi przedstawiająca wizerunek tych bóstw stela. Jednak klęczący ofiarnik ma tytuł odźwiernego Bastet oraz nosi imię związane z boginią Bastet. Można zatem sądzić, że to właśnie ona została umieszczona na steli. Bastet dopiero od trzeciego okresu przejściowego, czyli od pierwszego tysiąclecia przedstawiana była w postaci łagodnej kotki, a wcześniej wyobrażano ją właśnie w postaci lwicy. Traktowano ją jako boginię miłości, radości, muzyki, tańca, domowego ogniska, płodności, no a także właśnie kotów, których mumie w ogromnych ilościach znajdowano w jej sanktuariach. Wierzono na przykład, że Bastet chroni mężczyzn przed chorobami i demonami. Przedstawiano ją jako kota lub kobietę z głową kota, często ze skarabeuszem na głowie, który był symbolem wschodzącego słońca. W dłoniach często trzymała krzyż Anch, symbol życia, i sistrum, instrument muzyczny, który był atrybutem jej władzy. Wydaje się zatem, że obie boginie Sachmet i Bastet traktowano jako dwa różne oblicza tego samego bóstwa. Często pojawiają się w inskrypcji teksty łagodna jak Bastet, groźna jak Sachmet. Innym bóstwem zamieszkującym zaświaty był Tot, pan księżyca, boski pisarz i opiekun pisarzy, wielki rachmistrz, wynalazca hieroglifów, religii, filozofii, magii i wszelkiej wiedzy. Przedstawiano go jako ibisa, człowieka z głową ibisa lub pod postacią pawiana. Tot obecny jest prawie zawsze na scenach sądu Ozyrysa, gdy zapisuje wyrok boskich sędziów decydujących o tym, czy dusza zmarłego może pozostać na polach Jaru, czy nie. Sceny takie znamy przede wszystkim z przedstawień w księgach umarłych. Księga Umarłych, nazywana w Egipcie Księgą Wyjścia w Dzień, stanowiła zbiór tekstów zawierających wskazówki przydatne duszy zmarłego w podróży przez zaświaty. Tekst ten zapisany na papirusie zawiera wiadomości zarówno o topografii zaświatów, jak i imiona strażników kolejnych bram, zaklęcia chroniące przed niebezpieczeństwami i umożliwiające przemianę w istoty nieśmiertelne. Zachowana w zbiorach Muzeum Narodowego w Warszawie Księga Umarłych Piastunki Bakai powstała w piętnastym wieku przed naszą erą i jest to rzadki przykład księgi wykonanej dla kobiety. Z reguły bowiem postać żony odgrywała drugoplanową rolę w księdze męża. Możliwe, że w tym przypadku wysoka pozycja Bakai uprawniała ją do posiadania własnego egzemplarza. Przyjmuje się, że mogła być królewską piastunką, mamką następcy tronu, późniejszego Amenhotepa drugiego. Zapisany pismem hieroglificznym tekst uzupełniają rysunki. Znajdujemy tutaj przedstawienia bóstw egipskiego panteonu, orszaku pogrzebowego, strażników pilnujących dostępu do kolejnych bram zaświatów i oczywiście samej Bakai. Pierwotnie ta księga miała formę zwoju o długości około dziesięciu metrów.
Zwyczaj tworzenia ksiąg i umieszczania ich w grobach wykształcił się za siedemnastej dynastii z tekstów piramid i tekstów sarkofagów. Początkowo takie poradniki do tego, jak się zachować na polach Jaru, pisano właśnie na ścianach piramid czy na ścianach sarkofagów. Pisarze na specjalne zamówienie zaczęli zapisywać je na zwojach papirusu i ręcznie malować. Można było kupić gotowe księgi, w których wystarczyło uzupełnić imię zmarłej osoby. Zwoje takie składały się z zaklęć zwanych rozdziałami, wypowiadanych przez duszę zmarłego lub do niej skierowanych. Znamy około dwieście rozdziałów, ale na jednym papirusie zazwyczaj spisywano kilkadziesiąt. Kombinacja różniła się zależnie od konkretnego zamawiającego. W Księdze Umarłych bardzo często zilustrowany jest tak zwany ceremoniał otwarcia ust, dzięki któremu zmarły mógł oddychać, jeść i pić w zaświatach. Podczas wędrówki przez zaświaty dusza przechodziła przeobrażenia, by stanąć przed obliczem Boga zmarłych Ozyrysa. Tam w obecności czterdziestu trzech sędziów odbywał się sąd. Na szali wagi z jednej strony kładziono serce, z drugiej strony piórko bogini prawdy i sprawiedliwości, bogini Mat. Zmarły musiał też dokonać tak zwanej spowiedzi negatywnej, to znaczy wyliczyć niegodziwe czyny, których nie popełnił. W czasie tej negatywnej spowiedzi ważono serce. Jeśli zmarły mówił prawdę, szala z sercem i szala z piórem bogini Mat były w równowadze. Jeśli jednak zmarły kłamał, serce stawało się cięższe, a wtedy było pożerane przez Ammut, pożeraczkę serc potwora, który miał paszczę krokodyla, cielsko hipopotama i pazury lwa. Wtedy dusza była unicestwiona. Natomiast gdy szala z piórem i z sercem znajdowały się w równowadze, zmarły mógł pozostać na polach trzcin i wieść tam beztroskie, pozbawione chorób i ciężkiej pracy życie w towarzystwie bogów.